Rozdział drugi. Poszukiwania Rosynanta, list od Olbrzyma, włamanie do klubu nurków Wieloryb, szukam Batury, odwiedziny w pokoju Batury, proszę Michała o pomoc, zostało 48 godzin. Do rana przespałem się na kozetce w biurze Skowronka. Obudził mnie Pirania. Panie Tomaszu, szarpał mnie za ramię. Pobudka! Wstałem i przyjąłem zaproszenie policjantów na śniadanie w stołówce. Pirania jadł swoją porcję, a potem szefa. Skowronek jedynie robił kulki z chleba, podrzucał je ku górze, chwytał ustami i połykał, popijając kawą. Co pan proponuje? Zapytał mnie komisarz. Paweł jest tam, gdzie samochód, odpowiedziałem. Trzeba odnaleźć Rosynanta. Patrole mają już opis waszego superwozu, wtrącił się Pirania. I co? Dopytywałem się. Do rutynowej kontroli zatrzymano kilka pojazdów, opowiadał Pirania. Przy okazji zatrzymano poszukiwanego listem gończym złodzieja samochodów. Wasz Rosynant, jak pan mówił, miał urządzenia umożliwiające zmianę barwy karoserii czy numerów rejestracyjnych. Uczuliliśmy więc funkcjonariuszy na to, żeby zwracali uwagę na bogate wyposażenie elektroniczne pojazdu. GPS, komputer, nowoczesne środki łączności. Macie tu komputer? Przerwałem wywód Piranii. Jasne, rzekł Skowronek. Ma pan jakiś pomysł? Paweł mógł przesłać mi jakieś informacje przez internet, tłumaczyłem. Przygotowaliśmy kilka kodów, które mógł wysłać z samochodu, wciskając prostą kombinację klawiszy na klawiaturze komputera. Szybko przeszliśmy do biura informatyków. Pirania połączył się z ministerialnym serwerem i sprawdził pocztę elektroniczną, która przyszła na moje nazwisko. Mamy tylko jeden list i to wysłany ze skrzynki zarejestrowanej w Gdańsku, relacjonował Pirania. Już go drukuję. Po chwili otrzymałem krótką notatkę. Drogi panie Tomaszu, kłania się nisko wasz znajomy Pismak z Olsztyna. Spotkałem w Gdańsku człowieka, który ma do opowiedzenia ciekawą historię z okresu II wojny światowej. To były marynarz niemieckiego okrętu podwodnego U-2331. Zna ciekawe szczegóły dotyczące zatonięcia Wilhelma Gustloffa. Możliwe spotkanie jutro w południe przy Sołdku. Olbrzym. Kto to jest Olbrzym? Pirania już przygotował sobie notes. To dziennikarz z Olsztyna, z którym szukaliśmy skarbu generała Samsonowa, wytłumaczyłem. List pisał wczoraj, więc możemy się z nim spotkać dziś. Czy to spotkanie może dotyczyć prowadzonego przez nas śledztwa? Dopytywał się Skowronek. Nie sądzę, mruknąłem. Pytał mnie pan o to, w jakim kierunku powinno pójść śledztwo. Uważam, że należałoby sprawdzić osobę Sebediana.
Interpol nic na niego nie ma, zabrał głos Pirania. To bogaty przedsiębiorca z Argentyny, robiący interesy w całej Europie. Jego pasją jest kolekcjonowanie dzieł sztuki i poszukiwanie skarbów. Postanowiłem dowiedzieć się, czy mister Sebedian ubiegał się w naszym ministerstwie o pozwolenie na zorganizowanie poszukiwań. W tym czasie Pirania pytał w Straży Granicznej, czy mają jakieś informacje o Diabolo. U nas nic nie wiedziano na temat Sebediana, za to mój zwierzchnik w randze podsekretarza stanu bardzo chciał ze mną rozmawiać. Znowu Paweł Daniec narozrabiał, zaczął tyradę. Od policji wiem wszystko. Taśma wideo nie pozostawia wątpliwości. Oświadczam panu, że na Dańca czeka dyscyplinarne zwolnienie z pracy. Czuję, że panem też ktoś musi się zająć. Chyba już czas na emeryturkę. Bez słowa przerwałem połączenie. Zadzwoniłem do kilku znajomych z innych resortów. Od jednego z nich dowiedziałem się, że Sebedian poinformował rząd polski, że ma zamiar eksplorować wrak Wilhelma Gustloffa znajdujący się w polskiej strefie ekonomicznej Morza Bałtyckiego. Teraz na spotkanie z Olbrzymem nie mogłem się już spóźnić. Spojrzałem na zegarek. Powiedziałem Skowronkowi, że muszę się śpieszyć. Pirania odwiózł mnie w pobliże długiego targu w Gdańsku. Szybko przemaszerowałem do kanału na Motławie i czekałem na przystani stateczków przewożących turystów do statku Muzeum Sołdek. Jeszcze nie było sezonu turystycznego, więc przystań była pusta. W oddali na kanale ujrzałem sylwetkę przedziwnego kutra, niskiego, o szerokim pokładzie. Jego nadbudówka miała ślady po specjalnych płytach pancernych chroniących bulaje. Przy burtach znajdowały się puste gniazda po czterech wyrzutniach torpedowych. Z dwóch stanowisk karabinów przeciwlotniczych zdemontowano uzbrojenie. Na dziobie stał olbrzym i machał ręką w moją stronę. Kuter miał wypisane białą farbą PT-117. Niech pan wsiada, olbrzym podał mi rękę, gdy kuter zbliżył się na metr do nadbrzeża. Przeskoczyłem na okręt, który wykonał zwrot i odpłynął w kierunku Zatoki Gdańskiej. Obudziłem się ze strasznym bólem głowy. Chciałem poruszyć się, lecz nie mogłem. Ktoś przykuł moje dłonie i przywiązał stopy do koi. Spojrzałem w bok. Za stołem siedziała Daniel, ubrana w sztormiak. Oglądała telewizję. W samą porę, powiedziała do mnie, podkręcając głos. W czasie napadu zrabowano dzieła sztuki wartości około $1 000 000. Słyszałem spikera. Rabunku dokonała nieznana policji kobieta oraz Paweł Daniec. Wystawiono za nimi listy gończe. Ostrzega się, że za pomoc w ukrywaniu przestępców grozi kara więzienia. Jesteś sławny, Daniel uśmiechnęła się. Dopiero teraz zauważyłem, że miała krótkie czarne włosy sięgające jej ledwie za uszy, ciemne oczy i nieco zmienione rysy twarzy. Spostrzegła moje zdziwienie. Peruka, kolorowe szkła kontaktowe, plastyczne wkładki silikonowe, a nawet sztuczne opuszki palców. Pokazała mi palce z pokremowanymi końcówkami. Trochę bolesne zabiegi, ale za to nie ma przeciw mnie żadnych dowodów.
Czemu mnie upiłaś i związałaś? Pytałem. Musieliśmy cię sprawdzić, ale o dziwo nic na ciebie nie mamy. Daniel spojrzała na mnie zimnym wzrokiem. Pomagałeś mi, więc nie masz wyjścia i powrotu do poprzedniego życia. Obojętne, jak uczciwe ono było. Mówiłaś o udziale w łupie i wyprawie po prawdziwy skarb, przypomniałem jej. Najpierw zobaczymy, czy możemy ci wierzyć. Do akcji wydobycia skarbów mamy jeszcze dużo czasu. Do tego musimy zabrać na pokład Diabolo szefa i dwóch ekspertów z Polski. Co to za ludzie? Jesteś bardzo ciekawy. Może mógłbym wam coś o nich powiedzieć. Przecież i wy spytacie ich o mnie. Jeden z nich to Jerzy Batura. Pomoże nam w wywiezieniu łupu i skontaktuje nas z człowiekiem, który doskonale zna interesujące nas miejsce. Nie znam ich. A co ja mógłbym dla was zrobić? W Gdańsku mieszka człowiek, który ma dokładne plany interesującego nas miejsca. Daniel pokazała mi zdjęcie tego człowieka i powiedziała, co mam zdobyć. Jeśli to ukradnę, to od razu zwrócimy uwagę policji na to, co was interesuje. Dobrze by było, gdyby i ten człowiek zniknął. Daniel uśmiechnęła się. To sprawdzian. Mam lepszy pomysł. Po godzinie Daniel pozwoliła mi wyjść na pokład Diabolo. Z tego, co zdążyłem się zorientować, na pokładzie statku była kilkunastoosobowa, wielojęzyczna załoga, ubrana w takie same kombinezony. Nikt się do mnie nie odzywał, jeśli nie było to absolutnie konieczne. Daniel zaprowadziła mnie do kajuty zajętej przez fałszerza dokumentów i wyszła. Gdy wróciła po pół godzinie, miałem gotowy zestaw papierów dla zupełnie innej osoby. Zmieniono mi kolor włosów na jasny blond, oczu na granatowe i nawet doklejono sztuczne opuszki palców. Otrzymam fundusz reprezentacyjny? Zapytałem Daniel. Oto on, rzekła, wręczając mi dużą, ciężką kopertę. W środku był pistolet Glock 19 z 5 zapasowymi magazynkami i plik banknotów, na oko 20 moich dotychczasowych urzędniczych pensji. Była tam także mała krótkofalówka i noktowizor. Po wczesnym obiedzie Daniel zaprowadziła mnie do rufowej ładowni. Musiałem przebrać się w kombinezon płetwonurka, a ubranie i wyposażenie schować do wodoszczelnego plecaka. Czterech milczących mężczyzn przyniosło niewielki pojazd z dwiema śrubami po bokach. To Delfin 1, wyjaśniła mi Daniel. Mały pojazd podwodny z własnym zamkniętym obiegiem powietrza, umożliwiający przepłynięcie pod wodą do 20 kilometrów. Kabina jest podzielona na dwie części. Obie można otworzyć, żeby pasażer mógł wydostać się na zewnątrz. Może zejść do głębokości do 10 metrów. Wsiadaj. Delfin 1 był wielkim, prawie przezroczystym cygarem długości 4 metrów i średnicy 1,5 metra. Posłusznie zająłem miejsce dla pasażera z tyłu. Było tam sporo miejsca, ale pewnie normalnie pływali tym ludzie z butlami do nurkowania. Daniel włączyła napęd, a załoga Diabolo zepchnęła nas po specjalnych szynach do morza.
Zeszliśmy na głębokość 2 metrów. Założyłem maskę podobną do tych używanych przez pilotów w samolotach myśliwskich. Po pół godzinie Daniel wysunęła nad falę peryskop, po czym dała mi znak, że mogę opuścić mały batyskaf. Wpierw wpuściłem do środka wodę. Zrobiło mi się zimno. Bez trudu odpiąłem blokadę i odsunąłem plexiglas odgradzający mnie od morza. Wynurzyłem się, złapałem haust świeżego powietrza i zanurkowałem. Zamknąłem kabinę, dając znak Daniel, że wszystko w porządku. Do brzegu miałem ledwie kilkanaście metrów. Niezauważony wyszedłem na plażę. W krzakach przebrałem się, a potem wyszedłem na szosę. Trzeci z kolei samochód, dostawczy Peugeot, zatrzymał się i mogłem dojechać do Gdańska. Wsiadłem do podmiejskiej kolejki i pojechałem do dzielnicy Gdańsk-Oliwa. Pod podanym mi adresem zobaczyłem przedwojenną piętrową willę z podwórzem zagraconym złomem. Stała na rogu ulic, więc mogłem ją sobie dokładnie obejrzeć ze wszystkich stron. Jeszcze chwilę patrzyłem na tabliczkę. Klub Nurków Wieloryb i ruszyłem na poszukiwanie dobrej kryjówki. W podrzędnym hoteliku wynająłem pokój na parterze. W recepcji pokazałem swój fałszywy dowód osobisty. Zapłaciłem z góry za 2 dni i wyszedłem do miasta. Moja kryjówka była oddalona od willi o niecały kilometr. Wpierw dwukrotnie przeszedłem ten dystans, żeby dobrze zapamiętać drogę. Potem poszedłem poszukać sklepu z komputerami. W komisie kupiłem notebooka, dobry skaner i opakowanie dyskietek. Wróciłem do hotelu i schowałem sprzęt w łazience. Właściciel obudował wannę kafelkami, pozostawiając przy podłodze spory otwór dla hydraulików naprawiających ewentualne awarie. Wystarczyły 2 duże worki na śmieci i komputer mógł tam na mnie czekać. Kolejne zakupy zrobiłem na bazarze przy stoisku ze sprzętem turystycznym. Tuż przed 17, czyli godziną zamknięcia banku, poszedłem zrealizować czek wystawiony przez pana Tomasza. Poproszę pana dowód osobisty, powiedziała kasjerka, spisując numer czeku. Podałem jej dokument. Pan Jerzy Batura? Pytała, porównując moją twarz ze zdjęciem w dowodzie. Tak, rzuciłem od niechcenia. Szef podpisał czek, nie wpisując ani sumy, ani nazwiska odbiorcy. Dzięki temu mogłem uszczuplić konto ministerstwa o parę groszy. Był to skromny ekwiwalent za zmarnowane urlopy. Zrobiłem jeszcze zakupy w sklepie spożywczym, a potem, jedząc kolację w hotelowym pokoju, znowu zobaczyłem siebie, a właściwie dawnego Pawła Dańca w telewizji. Wychodząc, zostawiłem włączony telewizor i zasunięte zasłony. Okno przymknąłem, przyklejając gumę do żucia do framugi. W recepcji nikogo nie było. Szybko przemknąłem pochylony pod kontuarem i znalazłem się na ulicy. Skierowałem się do willi. Z trzech stron otaczały ją podobne do niej budowle, ale z jednej, za ulicą, były ogródki działkowe. Korzystając z mroku, przeskoczyłem przez płot, a potem wszedłem do altanki, z której mogłem obserwować willę. Działkowicze nauczyli się nie zamykać swych domków, bo złodzieje i tak wyłamywali zamki. Z plecaka wyjąłem termos i kanapki. Cierpliwie czekałem, aż w willi pogasną wszystkie światła. Odczekałem jeszcze pół godziny.
Pierwsze godziny snu z reguły są najtwardsze, więc miałem nadzieję, że gospodarze będą spali twardym snem. Wyszedłem z altanki i przez płot dostałem się na drogę. Rozglądałem się na wszystkie strony. Latarnie rozjaśniały tylko fragmenty porośniętej topolami ulicy. Płot willi miał zwieńczenie z drutu kolczastego. Dodatkowo wszędzie walały się kawałki żelastwa, jakieś śmigła, silniki i blachy. Furtka była osadzona pomiędzy dwoma ceglanymi słupami. Obok rosła dzika jabłoń. Wspiąłem się na drzewko. Wisząc na gałęzi, postawiłem nogi na słupkach furtki, zeskoczyłem 2 metry i już byłem na terenie posiadłości. Interesujący mnie pokój, mieszczący archiwum klubu, znajdował się po stronie niewidocznej z ulicy. Przecisnąłem się pomiędzy pustą szklarnią i wrakiem przedwojennego Mercedesa. Okno nie miało żadnych zabezpieczeń, ba, było lekko uchylone. Leciutko pchnąłem jedno skrzydło. Nawet nie skrzypnęło. Podskoczyłem, trzymając się parapetu i już byłem w pomieszczeniu wypełnionym półkami z opasłymi tomami i sprzętem do nurkowania. Nałożyłem noktowizor sprezentowany mi przez Daniel. Interesujące mnie dokumenty znalazłem po 5 minutach. Schowałem je do plecaka i wyskoczyłem na dwór. Pół metra od siatki na podwórku rosła sosna. Opierając się o jej pień, wszedłem na płot. Trochę skrzypiał, ale na szczęście nikogo to nie zaalarmowało. Teraz biegłem do hoteliku. Gdy znalazłem się w cieniu wiaduktu kolejowego, nagle wyrosło przede mną dwóch osiłków. Dawaj, kolo, plecak i spadaj, powiedział jeden z nich z dziwnym akcentem wskazującym na to, że jest cudzoziemcem. Ja was znam, powiedziałem po angielsku. Po co ten cyrk? Na chwilę zawahali się i wykorzystałem to, aby przebiec między nimi. Nawet nie próbowali mnie gonić. Podejrzewałem, że to Daniel wysłała dwóch marynarzy z Diabolo. Postanowiłem później wykorzystać ten fakt przeciwko niej. Wszedłem do swojego pokoju przez okno zamknięte na gumę do żucia. Uruchomiłem komputer i skaner. Przez godzinę pracowałem, kopiując archiwum nurków. Jednocześnie nastawiłem małą, ale nowoczesną radiostację od Daniel na częstotliwość policyjną, żeby wiedzieć, czy ktoś nie zawiadomił stróżów prawa o włamaniu do willi. Gdy wyłączyłem notebooka, schowałem go i dyskietki do plecaka. Po kwadransie inną drogą dotarłem do willi i odłożyłem dokumenty na miejsce. Nic nie zginęło, więc nie ma przestępstwa, pomyślałem zadowolony. Z dworca Gdańsk-Oliwa pojechałem na dworzec główny. Stamtąd zadzwoniłem do mojej wtyczki w bandzie Jerzego Batury. Cześć, tu Daniec, przywitałem mojego rozmówcę. Cześć mistrzu, w telewizji trąbią, że jesteś na indeksie, usłyszałem odpowiedź. Tym bardziej powinieneś mi pomóc. Nie jesteś mi potrzebny, już nie masz żadnej władzy. Być może. W moim komputerze jest specjalna kartoteka z pełną informacją o twoich wyczynach. Chcesz, żeby dostała ją policja albo Batura? Mój rozmówca chwilę sapał z wściekłości.
Czego chcesz? Zapytał. Gdzie jest Batura? Informator podał mi nazwę hotelu w Warszawie, gdzie Batura nocował wraz z pewnym człowiekiem o pseudonimie Augusto. Domyślałem się, że to Augusto miał dostarczyć informacji interesujących Daniel. Rozłączyłem się. Teraz musiałem dostać się do Warszawy. Mogłem wybrać pociąg, ale trwałoby to długo. Musiałem więc zdobyć samochód. W toalecie dworcowej uporządkowałem swój strój i wygląd. Skierowałem się do najlepszego hotelu w mieście. W recepcji zameldowałem się na swój fałszywy, południowoafrykański paszport. Teraz nazywałem się Wilhelm van Dycker. Zapłacę za tydzień pobytu z góry, powiedziałem, wyjmując plik banknotów. Chciałbym również wynająć tu samochód. Oczywiście, miła recepcjonistka uśmiechnęła się. Poproszę pana prawo jazdy. Podałem jej kolejny podrobiony dokument. Czy ten samochód mógłbym zostawić w Warszawie? Zapytałem. Tak, mamy tam zaprzyjaźniony z nami hotel, usłyszałem odpowiedź. Wtedy jednak część kaucji zostanie zatrzymana w związku z kosztami doprowadzenia samochodu do Gdańska. Nie szkodzi, mruknąłem, wydając kolejne pieniądze od Daniel. Po pół godzinie otrzymałem kluczyki do samochodu. Zostawiłem część swoich rzeczy w pokoju. W hotelowej restauracji zamówiłem kanapki na drogę. Na parkingu czekał na mnie Ford Mondeo. Wsiadłem do samochodu i pojechałem w stronę trasy E7 prowadzącej do Warszawy. Korzystając z tego, że droga nocą jest prawie pusta, gnałem z maksymalną prędkością. W stolicy byłem na godzinę przed świtem. Zajechałem pod hotel, gdzie miał rezydować Batura i jego przyjaciel. Na parkingu zauważyłem terenowego Nissana Batury. Przyjrzałem się oknom hotelowym na parterze. Kilka z nich było uchylonych. Zakradłem się do nich, założyłem noktowizor i przyglądałem się śpiącym. Jeden z mężczyzn idealnie odpowiadał moim potrzebom. Na stoliku zostały resztki po małej libacji, a marynarka luźno zwisała z krzesła. Wszedłem do środka, z wewnętrznej kieszeni wyjąłem portfel z kilkoma kartami kredytowymi. Teraz wróciłem na parking. Auto Batury stało w cieniu modrzewia. Niestety miało zabezpieczenia, których nie mogłem sforsować, nie budząc całej okolicy. Został mi więc do wykonania drugi wariant, trudniejszy. W recepcji spytałem, w którym pokoju mieszka mój przyjaciel Jerzy Batura. Zapewniłem recepcjonistkę, że jestem z nim umówiony, a dopiero co przyjechałem z Gdańska. Powiedziałem, że poczekam na Baturę w restauracji, a ona w tym czasie może się z nim skontaktować. Przez restaurację dostałem się na hotelowe korytarze. Dzwoniłem kluczami w kieszeni, żeby pracownicy hotelu myśleli, że jestem jednym z ich gości. Na trzecim piętrze, gdzie mieszkał Batura, wszedłem do schowka sprzątaczki i obserwowałem korytarz przez szparę. Po 10 minutach Batura i jego kumpel barczysty blondyn wybiegli z pokoju.
Mówiłem ci, że przyślą kogoś po nas. Usłyszałem słowa Batury skierowane do blondyna. Błyskawicznie otworzyłem prosty zamek w drzwiach hotelowego pokoju, na dno szafy w korytarzu podrzuciłem portfel śpiocha z parteru, a do jednej z nocnych szafek Glocka od Daniel. Oba przedmioty wytarłem chusteczką, ścierając moje fałszywe odciski palców. Wybiegłem na korytarz. Na szczęście były tu budki telefoniczne. Wykonałem jeden telefon, zbiegłem 2 piętra i z okna na korytarzu wyskoczyłem na trawnik. Ukryłem się w Fordzie i czekałem. Niezbyt długo. Najpierw podjechały 2 cywilne pojazdy. Wysiadło z nich 8 mężczyzn. W tym czasie pozycję wokół hotelu zajęło kilku funkcjonariuszy brygady antyterrorystycznej. Po 10 minutach zobaczyłem Baturę i blondyna skutych prowadzonych do radiowozów. No, to konkurencję mamy z głowy, mruknąłem zadowolony. Nie chciałem, żeby Batura na pokładzie Diabolo szczegółowo opowiadał Daniel o mojej pracy. Podjechałem na pobliską stację benzynową. Postanowiłem zdobyć sojusznika. Z budki zadzwoniłem pod numer telefonu komórkowego mojego przyjaciela. Michał, przepraszam, że dzwonię tak wcześnie, zacząłem. Nie szkodzi, jestem na obozie nurków nad Bałtykiem. Zaraz wychodzimy w morze. Odezwał się Michał, mój przyjaciel, żołnierz jednostki specjalnej GROM. No trudno. Paweł, mów, co ci leży na sercu. Mówiłem przez 2 minuty. Pod jakim jesteś numerem? Zapytał. Spojrzałem na numer budki i podyktowałem go Michałowi. Czekaj tam. W moim plecaku coś zaczęło dziwnie piszczeć. Przyjrzałem się wszystkim kieszeniom. W jednej z nich był telefon komórkowy. No i co? Usłyszałem słodki głos Daniel. Gdzie jesteś? W Gdańsku, skłamałem. A dokładnie? Zapytaj bandziorów, których na mnie nasłałaś. Wykonałeś zadanie? Tak. To dobrze. Za 2 godziny bądź w Sopocie na molo. Sprawdź teren. Za 4 godziny powinien tam być Batura i jego przyjaciel. Już po nich dzwonimy. Ich znak rozpoznawczy to dzisiejszy numer warszawskiego wydania Gazety Wyborczej. Rozłączyła się. Zadzwonił telefon w budce. Dobra, mamy 48 godzin, relacjonował Michał. Baturę i jego kolesia zatrzymano do wyjaśnienia na 2 dni. Postawiono im zarzut kradzieży portfela i nielegalne posiadanie broni. Trochę to za mało, żeby od razu przymknąć na dłużej, ale i za dużo, żeby od razu wypuścić. Mamy problem, przerwałem Michałowi, powtarzając mu treść rozmowy z Daniel. Czekaj, Michał wyłączył się. Zadzwonił po 5 minutach. Zostaw brykę tam, gdzie trzeba. Potem jedź na lotnisko Okęcie. Przedstaw się tym południowoafrykańskim nazwiskiem i czekaj. Będziesz na czas, gdzie trzeba. I kup gazetę.